O wniosek o udostępnienie dokumentacji związanej z dowodem osobistym. Wniosek składa się w delegaturze Biura Administracji i Spraw Obywatelskich w dzielnicy lub w mieście, w których został wydany dowód osobisty. Wniosek powinien zawierać imię i nazwisko lub nazwę wnioskodawcy, uzasadnienie potrzeby uzyskania danych i interes prawny, zakres żądania danych oraz dane identyfikujące osobę, której wniosek dotyczy. Do wniosku należy dołączyć dowód uiszczenia opłaty za udostępnienie dokumentacji związanej z dowodem osobistym, pełnomocnictwo w przypadku, gdy wnioskodawca działa przez pełnomocnika i należy pamiętać o dowodzie osobistym do wglądu lub innym dokumencie. Ogólnie wnioskowanie wygląda w bardzo podobny sposób, jak to opisywałem w filmikach dotyczących aktów urodzenia, ślubów i śmierci. Odpowiedzi można odebrać osobiście lub pod wskazanym adresem albo w formie dokumentu elektronicznego. Ile to kosztuje? Jest to 31 zł opłata za udostępnienie dokumentacji związanej z dowodem osobistym oraz ewentualnie 17 zł opłaty skarbowej za złożenie pełnomocnictwa w przypadku, gdy wnioskodawca działa przez pełnomocnika. Jeśli pełnomocnictwo było udzielone małżonkowi wstępnemu lub zstępnemu lub rodzeństwu, jest ono zwolnione z opłaty skarbowej za złożenie pełnomocnictwa. Ile wynosi czas oczekiwania? Standardowo do 30 dni.